Motocykle, skutery, motorowery. Skuterowo kropka com.
Przyznamy Wam szczerze, Kymco People One sto dwadzieścia pięć czekał na wiosnę przez kilka dobrych tygodni. Pierwszym zaskoczeniem dla nas okazało się to, że po kilkunastu dniach spędzonych w zimnym garażu skuter bez zająknięcia obudził się i natychmiast był gotowy do eksploatacji. Kymco People One sto dwadzieścia pięć rozpoczął sezon dość raptownie. Chcieliśmy sprawdzić, jak zachowuje się podczas bezkompromisowej eksploatacji w mieście. Sam wygląd skutera w oczywisty sposób nawiązuje do miejskiej pragmatyczności. Mamy duże koła, przód szesnaście, a tył czternaście cali. Do tego nisko umieszczona kanapa oraz podłoga. Na Kymco People One sto dwadzieścia pięć podróżuje się w typowej krzesełkowej pozycji, która zdaje się być bardzo wygodna i bezpieczna podczas jazdy pomiędzy innymi samochodami. Zawieszenie też mile zaskakuje swoim zrównoważeniem i pewnością pokonywania nierówności. Kymco People One sto dwadzieścia pięć wizualnie wydaje się masywny i też taki jest w rzeczywistości. Skuter gotowy do jazdy waży niemal sto trzydzieści kilogramów, jednak przez to nie należy go przypisywać do segmentu grubasów. Zwłaszcza że mamy tutaj do czynienia z jednostką sto dwadzieścia pięć zasilaną wtryskiem. Silnik jest elastyczny i rozpędza tę konstrukcję w bardzo śmiały sposób, przy czym najlepsze osiągi widzimy do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Potem Kymco People One sto dwadzieścia pięć zaczyna zamulać, ale z górki przebija setkę. O dziwo hamulec tarczowy znajdziemy tylko na przedniej osi. Z tyłu jest klasyczny bęben, choć i tak byliśmy pozytywnie zaskoczeni działaniem tego układu. Bez problemu możemy zablokować oba koła na suchym asfalcie. Przy naszej miejskiej i nieco bardziej agresywnej jeździe wykręciliśmy spalanie na poziomie trzy i jednej dziesiątej litra. Niestety nie wiemy, w jaki sposób niskie temperatury otoczenia wpłynęły na nasz wynik. Mamy też podejrzenie, że poprzez system chłodzenia powietrzem, czyli wentylatorem podpiętym na sztywno do wału, silnik nie śmigał na permanentnym niedogrzaniu, ale to już detale na inne rozważania. Po zatrzymaniu się w tak malowniczym miejscu mieliśmy chwilę na to, aby spojrzeć Kymco prosto w oczy. Co myślicie o designie? Naszym zdaniem sporo tutaj japońskich wtrąceń. Skuterowi brakuje nieco agresji, zwłaszcza z przodu. Te obłe lampy i kierunkowskazy jakoś do nas nie przemawiają. Znacznie lepiej jest z tyłu. Klosz został nowocześnie zaprojektowany, jednak zrezygnowano z zespolenia go razem z kierunkowskazami. Widzicie tutaj też seryjnie montowany kufer firmy Schatt, który nie tylko rekompensuje małą ilość miejsca pod kanapą, ale też dobrze wygląda. Z profilu też nie jest źle. Dużo tutaj stylistycznej równowagi i wyczucia w projektowaniu. Spójrzmy teraz na to, co widzi kierowca. Deska rozdzielcza jest pragmatyczna, czytelna i bez szaleństw. Na pewno wygląda dużo lepiej niż w dawnych Agility czy Vitality. Brakuje nam jakiegoś gadżeciarskiego elementu w postaci choćby elektronicznego licznika przebiegu. Wiemy, wiemy, za te pieniądze nie możemy oczekiwać wodotrysków.
A propos ceny. Zakup Kymco People One sto dwadzieścia pięć to niemal dziewięć tysięcy złotych. Uwzględniając solidność wykonania, elektroniczny wtrysk i rozmiary skutera, to rozsądna cena jak za tajwański sprzęt. Nam, mimo złej pogody, przypadł do gustu i dzielnie radził sobie z codziennym użytkowaniem w zatłoczonym mieście. To skuter wygodny i na maksa praktyczny. Przy tym niezawodny, a to najważniejsza cecha takiego miejskiego pragmatyka.
Motocykle, skutery, motorowery. Skuterowo kropka com.